Czekaj, już patrzymy. Twitch.
O, no, tu.
You are right, because I got cursed out by an old man who's saying, Kuzo, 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 Kuzo to me. And I'm like, this was live, guys. I don't know if y'all heard it, but it was live.
Ale by ma poroże, ale ma poroże, Menti Brontil.
And he was cursing me out in Japanese.
Menti, Menti, ale ma poroże, ale bym ją...
I was just like, I didn't know what to think of it. I was like, is this man actually cursing me out? No.
O kurwa, o kurwa. O kurwa, nie, na to to nie wierzę. Ale miała poroże. <laughs> Dziewięć złotych, pozdrawiam! Dziewięć złotych, pozdrawiam!
Idzie bańka i łup Dawid Jasper, pabianicki pedofil. I łup Dawid Jasper, Miśkę dziś napierdolił.
Miśkę napierdolił Dawid Jasper.
I łup Dawid Jasper, pabianicki pedofil.
Chuj chuj.
Trzy złote.
Chuj, chuj, chuj.
Elo elo, czy Miśka dostała dziś chipsy, czekoladkę, babkę i jabłuszko? Odpowiedz to pilne, powtarzam, czy Miśka dostała dziś chipsy, czekoladkę, babkę i jabłuszko?
Dostała jabłko wczoraj, dostała jabłko wczoraj. Jabłko wczoraj Miśka dostała, jabłko dostała wczoraj Miśka. Powtarzam, Miśka dostała wczoraj jabłko, jabłko wczoraj dostała, wczoraj, jabłko dostała. Jabłko dostała.